O, będzie chuj.
Czemu? O. A, aha.
Ja nie wziąłem Luka, tylko pieska, bo tak, bo mam taką chęć. A oni są spoceni.
Naboo robi nam boom w wielkim finale finałów.
<clears throat>
Czas na pełne eksplozji starcia bohaterów ze złoczyńcami.
Hmm, schowaj się za tym filarem po prostu, chodź.
Nie tylko droidy bojowe spotkają dziś Stwórcę.
No czemu z opóźnieniem strzeliłem w ogóle, kurwa mać. A mnie tepa jeszcze na boki teraz, tak, pewnie gdzie ten frajer?
Powiem o tym.
No wyłącz mi tą zdolność życia. Bo jakieś lagi, to kurwa nie, nie wyjebałem chyba jednego hita czy coś. O, tepa mnie bez przerwy, wczoraj też mnie tepało w tej zjebanej grze, serwery z gówna kurwa, pierdolonego jak zawsze.
No delikatnie cię to.
Jedyne gry, które tak laguje, gry od E A, co za przypadek. Debil.
Aha.
Podejdź pod drzwi, chodź, pod mało, pod drzwi same. Dawaj. Na pałę. Ojej, pajączek. Zjeb się sam. Ojej, co ci to to? No, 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 trójka, trójka, trójka. No trójkę włącz, kurwa, zjebana gra, haha. Ja pierdolę, o, ojej. Aj, odłamkowy, kurwa, nie dzianego, łap to. A, też nic nie działa, widziałeś?
Hmm.
Widziałeś, kurwa, dobra gra. Jasna strona, hi. Kurwa mać.
To teraz możemy po- pozbawić się żaby na całe szczęście.
No, ale żabą się nie gra w sobie źle, jak ja nią gram.
No niby tak.
Czy chcesz Łukasza, czy coś?
Ja to?
A, dobra.
Ja to.
Niż się zrobić kombo z przyciągnięcie i push, nie? Ale chuj.
Hmm.
Ojeju.
No ja pierdolę. Z zewnątrz?
No gościu. Tylko po to, żebym spadł na lagu.
Ja wierzę, będzie, będzie nas wkurwiać pewnie, ale... A już.
Ojej, tak zwane. Ojej, ojej, piu piu. Piu piu. Ten bad. <laughs>
Kilowa postać, kurwa. Jedyna rzecz, którą umiem, to chyba kulka.
Powiem, że ma porażenie, snajper, szybko strzeli blaster.
Ale biorą ją tylko i wyłącznie po to. Bo ma, kurwa, tą umiejętność.
Tak.
A.
<laughs> Albo jej pusza wyjebał.
Oni chyba lubią, oni chyba lubią standing.
Mhm.
A wystarczyłoby, żeby weszła na górę, to już by mogła, to już by coś mogła trafić. Ale mózg w dupie oczywiście.
To nie moje życie.
<laughs>
No w drudzie.
Koni. Mógłby tam podejść, tu już patrzę, co oni robią. Ja bym zdechł, ktoś by siedział wkurwiony, że zdechłem.
<laughs>
<laughs>
Jest jakaś opcja. A gdzie Wudur?
Więcej lagów. Ja pierdolę!
Ten se mie-, ten se mieczem kurwa rzucił.
Ah. Żyk.
Aha, dostałem, fajnie.
Mhm.
Nic. Ciągle cicho.
Bit gameplay. Taki tak zwany jasno, jasnosronniczy. <laughs>
Patrz te lewle, a na kinka weźmie. Dostałem przez ścianę, co co
Tak, i jebniesz kurwa dasha, przyciągniesz się, oczywiście jej nie złapie, bo ona robi przewrotkę, let's go!
<laughs> Ty, bo Wuder coś tam knuje. O. Co tam knujecie, smoluchy? <laughs>
Ty, ale to by się zastanowić, co na chuj tutaj, na chuj, na chuj na tym Naboo, wszędzie można było tutaj łazić, kurwa, po tych różnych miejscach.
Nie wiem.
Po co można dojść na przykład do takiego, kurwa, do takiego źródła energii, nie?
Po chuj są te dziury w ogóle, nie, nie wiem. Mhm.
Właśnie, po chuj te dziury w ogóle. Że ktoś spać się zabił?
<laughs> Najwidoczniej. Że o mapa w Battlefroncie, kurwa. Lukas to jeszcze widział, widzisz, ile lat temu.
Ja pierdolę. Nie rozumiem, w ogóle nie rozumiem konceptu tego całego kurwa pomieszczenia tutaj, ale chuj. Znaczy wiem do czego, do czego to działa, ale no dlaczego kurwa to może wejść? <laughs> O! Trafiło jej się. Szacun. <laughs> sto czterdzieści dziewięć, osiemdziesiąt dwa.
<laughs> Jak się pluje?
Co za raki.
Chyba tworzymy zespół.
W dupę zestrzel. Uuu. O, sześć minut temu dodałeś odcinek?
Nie.
Pokazało mi powiadomienie, że dodałeś S, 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 S. Odcinek.
Wiesz? <clears throat> Nie, no to teraz nic nie dodawałem.
Pokazuje mi już sześć minut temu.
Ale co, y, YouTube te potwierdzenie, czy znaczy...
YouTube. Powiadomienie mi przyszło takie, no.
A te powiadomienia idą z takim opóźnieniem, że ja pierdolę, wiesz?
No czasami tam. Zdy. Gorzej jak oni teraz tam pójdą.
Nie pójdą. Chodź się tu schować. Czekaj. O ja pierdolę, co za cioterstwo.
Na zewnątrz znowu, czy co?
<clears throat> Nie wiem. A może? W tym sensie, jakby zrobiła to samo, co wtedy, podeszła do skraju tego gówna i mógłbym ją przyciągnąć wtedy, nie? Ale chyba tego nie zrobi teraz.
To dla mnie wciąż nowość.
Znaczy po prostu wyjść. Skaret?
Napisz mi tak. Siedź tu, ja idę na drugą stronę, może mi się uda coś zrobić. Jak se spierdoliła od razu od tego, ojej.
Możemy już potem wziąć Lejlę i Lejlą się chyba zabarykadować i chyba granaty kurwa i ten, ale to już jest kurwa kurwica, a nie granie.
<laughs> Nie wiem, patrzę wyciągnąć albo coś, nie? Ale wiesz.
Ja pierdolę, co za rakowisko umysłowe.
Ale...
Dostałem przez ścianę oczywiście. Tak, dobra gra.
No tak. A idź na górę skrajnie, na z ciekawości, zobaczymy, co się stanie. No spierdalaj tam.
Tam.
Idzie, pójdą?
Widzisz ich?
Aha, tu, po prostu, po prostu na środek, tak?
Aha. <laughs>
Ja pierdolę, nie wierzę.
Przez ścianę dostałem znowu, super.
Do ciebie tylko strzela, pojebana. Mógłbym zdążyć zejść, ale chyba nie ma sensu, bo to się W D się pilnuje bardzo. Szukam jej, gdzie ja jestem, kurwa. W D jest w środku, ona... No, a już nie.
Widzisz ich?
Nie no, kurwa, nie. A do ciebie przyszli.
Kurwa, no nie, nie zjebałem się sam! Ja pierdolę.
O.
Ale odjebałem gówno.
Aj, chuj. Może i dobrze.
Uczyniła wszystko, co w jej mocy.
<laughs> Ale odjebałem gówno. <laughs>
Weź Anakina, ja Obi-Wana może. Weź przeciągnięcie i zrobimy im fun, kurwa.
Mam, mam. Zawsze mam.
Albo czekaj, może tak. Szkoda mi tego drugiego pusha Obi-Wana na takie kombo trochę, nie?
O Boże, teraz tego będę się bawić, kurwa.
Pushman.
To ja. To ty. Gdzie idą?
Na pałę jak downy. Przyciągaj, dawaj. No kurwa mać!
No ja pier nie wierzę.
<laughs> Ja pierdolę. Cofnij tu, chodź i chodź, obejdźmy prawo na środek znowu, dawaj, dawaj.
Tu chcesz iść?
Mhm, tu staci chuj.
Wiesz, że on ma mocniejszego pusza, nie?
Kurwa. Schowaj się za tym gównem po lewej. Wyciągaj. Nie. Dobra. Chodź tu na środek. Idź na prawo, ja na lewo, nie?
Użyjcie ich braku dyscypliny przeciwko nim.
No i co? Aha.
Skarę? Hm. Debil.
Jesteś teraz taki mądry, co? Nikt ci nie pomoże.
Proszę. Nie, nie już, kurwa.
<laughs>
Kto by uwierzył, że taki słabeusz jest
No i te teleporty, kurwa, ha, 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 ha.
Trzeba było to sobie przemyśleć.
O, poleciałem.
Ile H P mam już? Kurwa, jebana, pierdolona. Spierdalaj. Lewy się ci śmieci, lewy się ci śmieci, lewy się ci śmieci, lewy się ci śmieci, uważaj. Ja pierdolę, wow. Popchnęłeś mnie, brawo, zjebie, kurwa.
Jesteśmy w niezłym stanie.
No nic! Pierdolę. Zjebana gówno gra, kurwa, jebana. Aha, no ile H P mam już, ja pierdolę, kurwa, Averaga, Lucas Kiwalker, kurwa. Jeba... Ach, kurwa. Aha, nawet podejść nie mogę.
Oj, tamten ledwo żyje.
Kurwa, uważaj. No boję ledwo żyję.
Ja to mam.
Dawaj.
Oj, zjebałem.
No nic nie dostał, kurwa! Na ziemi chuj jebany leżał, kurwa, pierdolony. Śmieć jebany.
Nie udało ci się porwać mnie na Geonosis ani na Tainie.
Jebane, kurwa, fartowne śmietniki, kurwa, zajebane, pierdolone. Pizdę se, kurwa, poradź, ty, kurwa, zjebie jebany. Aha, no fajnie, kurwa, super.
No.
No kurwa, nic nie dostał! Miecza przy tym gównie nie miał, ale nie, kurwa, kutas jebany, czerwono ryj nie dostanie. Pierdolone śmiertelne śmiecie, kurwa, jebane. Chuj ci w ryj. Pierdolona, kurwa. Farty jebane, pierdolone, kurwa. Dwa razy powinni zdechnąć, ale nie, oczywiście, że nie, kurwa. Jeszcze mnie będzie tepać, kurwa, może ja pierdolę. Teraz mamy okazję. <clears throat> Nic. No nic!
No co to było?
Gdzie jesteś?
Namierzyło mnie na tego, na tego drugiego, który był dalej.
Zajebi.
Rozumiesz?
No gin, kurwa, jebana fartowna, ja pierdolę, kurwa.
To się dobra.
Ach. Nieśmiertelne śmietniki, kurwa, jebane. Pierdolone, kurwa. No gin! Jest, jest, kurwa. Przeżyj.
Pierdolone farty, kurwa. Cztery razy powinni zdechnąć, ale nie, oczywiście, że nie, kurwa. Ani razu nas nie pokonali, kurwa, ani razu. Raz się zjebałem i chuj, kurwa, tyle. Super, ani razu, kurwa. Big gracze, kurwa. Ciemna strona.
Zdawałoby się, że Darth Maul wytrzyma dłużej.
Ten mu macha oczywiście.
Dobra. <laughs> Hmm.
<laughs> Skurwysyństwo. Haha, gej. Haha.
X D.
Aaaa. Wiesz, jakby ci nic nie napisał, to by się, po, to by się poczuł urażony, tak?
Mhm.
Wiesz, takie są niepisane z- zasady gry.
Ale ja pierdolę, jakie farty. Ile razy jakiś chuj leżał na ziemi i nic nie dostał, kurwa, żadnych obrażeń, nie?
O Boże.
Łatwo.
A, tu, to, tu to w sumie na zewnątrz i chuj.
No i chuj.
Co, co zrobi? Nie poleci tam przecież.
No więcej teleportów, ja pierdolę, kurwa, ha, ha, ha.
Jeśli nie mogę biec. Gdzie on jest?
Do środka poszli, cioty jebane.
A, od tyłu idą.
No i chuj. Ja będę tu siedział i chuj. Chodź tu. Dobrze.
Dzisiaj odwaliłeś moją akcję. Spadłem.
<laughs> No tak. A co my robiliśmy od kurwa początku tamtej rundy? Ja pierdolę.
Niektórzy z was służyli chyba pod Rexem w pięćset pierwszym Legionie.
Ale mi, ale mi napisał. Go hide. Hide.
Możemy sobie spróbować łazić między tymi kolumnami i spróbować tego Palpatina zajebać, albo kogokolwiek, kurwa, nie?
Więc...
Chodź pierw na statek. Gdzie oni stoją? A tam. Łap to, pedale jebany. No fajna szarża, kurwa, jego jebana mać. Fajny push! Nic się nie stało, nic, kurwa, totalnie nic.
Znajdujecie się w niezręcznej sytuacji.
A fa- ile H P?
Fajne, fajne to było. Fajne, fajne, fajne to było!
Ile H P? O kurwa, aura, a ja potrzebuję H P-czku.
Trzeba wygrać bitwę.
Z zewnątrz, kurwa, nie chcę, kurwa, to nie ma sensu.
Out, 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 jebać. Chuj im w dupę.
Jebane cioty, kurwa. Kołkum, wezmę ci Palpatina. Ja pierdolę, co to było? Walę szarżę, powinieneś redukcję w chuj, ale nie, po czym kurwa nagle kurwa dwieście H P. No ja pierdolę. Mm.
Ja mu jadę trójką, ale nie, bo się wywrócił, kurwa, i nic mu nie stało, ja po prostu przez niego przeleciałem.
Ach, kurwa, żyk. <laughs> Na to się patrzeć nawet nie da, kurwa. Jak podskakuję, mam laga totalnego.
O no. Aha.
Jest, kurwa.
Się dało wejść tu?
Żebym się nie zjebał.
Jak ty?
Tak. Nie wiem, czemu Dasha w ogóle zrobiłem, kurwa, tą trzepasz, ale taki ten... Skaret, dosłownie skaret to było.
Mm.
<laughs> Nie, te... <laughs> Ja pierdolę. Pomarańcza, kurwa, największe gówno świata. <clears throat> Ach, kurwa.
No.
No przez to, że Palpatine full H P, nie? Super.
Patrzę sobie, skąd można do, do, doskoczyć. A, jak machnę mieczem, to doskoczę.
Z daleka.
Aha, jak nie machnę, to nie doskoczę.
No tak, no bo jak spierdolniesz tym mieczem, skaczesz dalej, nie?
Czekaj, jeszcze raz. Bez machnięcia.
Ja im potańczę.
No chuja. Teraz z machnięciem. No kurwa, wyżej, tak z metr przynajmniej. Czekaj, ja tak.
Mm. sto jeden siedemdziesiąt osiem, tak? Dobra.
Tak.
Słuchajcie.
Z miejsca też. Z miejsca skaczę do takiego jednego miejsca. A jak machnę na samej górze, to myślę tak z wyżej z metr.
No.
Hmm.
To jeden siedemdziesiąt osiem?
A T C ja bym miał innego. Chyba że wziąć żabę, kurwa. I Obi-Wana albo coś? Nie wiem.
Mm. Nie wiem, uważam, że nic nie jest już lepsze.
Zmienili, zmienili. Bierz, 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 zmienili.
Wow. To we dwo-, to we dwóch zmienili. Dostałem kurwa ze strzelców.
Mhm.
<laughs>
Standing now, tak.
Ja pierdolę, mówiłem.
Ja pierdolę. A co to zmienia?
No jeszcze gorzej.
Nie, no idziemy na ten, na boki, chuj.
Gdzie idziemy? Tędy?
Czekaj. Nie, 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 nie.
Gdzie on jest?
Ja pierdolę! Dobra, nasza chyba, nie wiem.
Oni chyba nie wiedzieć.
Cicho, cicho. Ale nie, no podszedłeś i on się blokuje teraz. Kurwa. No, aha, fajnie, kurwa, że się zablokowało w ostatniej sekundzie, ty kurwo jebana. Tak, oczywiście, oczywiście, Unlimited Block, kurwa, wie w każdej sekundzie, kiedy kurwa, a kurwa, ci teska szmato, żyk, kurwa.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
Chujowo robisz, że tam podchodzisz, kurwa, zaraz cię jeszcze zajebią jakimś magicznym fartem jebanym. Gdzie ta latająca pipka? No tam.
A da sobie.
Możemy to chyba rozwiązać w
No odpal tego pusza, kurwa! Spierdalaj, ty downie jebany.
Proponuję ci przemyśleć swoje działania.
A będę go napierdalał puszami i chuj.
piętnaście tysięcy przy...
Nie ma emocji, jest pokój.
Nie zesraj się, kurwa, srakorenie jebany.
Zatrzymaj się i przemyśl parę rzeczy.
Czy te strzały może odbić ta gra perfekcyjnie do niego, jak celuję w niego do chuja?
Nie, oczywiście, że nie. Ja go zabiję tymi tymi, nie? Chuj.
Wiem, kiedyś tak.
Trzy minuty, więc zdążę na luzie. O, próbuję jeszcze w niego odbijać, żeby mu H P nie, nie odnawiało się, nie?
Tylko zła.
Tak.
Odbijam. Tylko to tak jedna trzecia strzałów trafia.
Nie ma śmierci, jest on.
Oni chyba nie wiedzą.
Nie wiedzą, właśnie widzę, że nie wiedzą.
A zaraz się pewnie schowa. Właśnie.
Trochę się chowa, ale no.
Przestaniesz atakować moich przyjaciół.
Ojej.
Nie ma pasji, jest porozumienie.
<laughs> Kurwa, jakby tak nie miał jakiś cud.
Wyczuwam niebezpieczeństwo. Blisko!
Tam pójdzie? Do środka? To debil. A nie, tam pójdzie. Tam się schował, kurwa.
Trzymaj! O kurwa. Nie zesraj się.
Spokojnie. Bez.
Gdzie on jest? Tam do góry, nie?
Po prawej na górze, no.
Walka z wrogiem używającym plecaka rakietowego.
No nic nie dostał, kurwa, jego mać. Pusza też nie! No ty kurwo cheaterska jebana! Pierdolona! Żyjesz tam? Uważaj, uważaj, uważaj.
A.
Ani hita, ani pusza, mimo że push był kurwa w zasięgu. Ja pierdolę za gówno gra. No kurwa skąd niby dostaje, żyk?
Chcesz zawrócić?
Kurwa, w kosmos leci.
Ale pierdolony cioteks. Pierdalaj.
Nie ma chaosu, jest harmonia.
No, już niedużo.
Tak, kurwa, oczywiście, ja pierdolę. Żyk.
Nie chcecie z nami walczyć.
Ja pierdolę! Jest!
Ja pierdolę! <laughs> S?
<laughs> Chodź tu! <laughs> Ale się pokusił debil jebany, ja pierdolę!
Co za kretyn.
O.
Co za kretyn.
<laughs> Kurwa mać!
Why so S?
Jezus, kurwa, ach, kurwa, to było dobre. Jeszcze jak go ześlizgnął, kurwa, na farcie, ja pierdolę.
Pięknie.
Chcesz walczyć z Jedi?
Pierdalaj.
Przyznam, że nie brak ci pewności siebie.
Majtriczek, ojej, nie ma rakietek, ojej. <laughs> Czekaj, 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 najważniejsze. <laughs> O. Tak, tu też chciałem napisać teraz. <laughs>
O, coś pięknego. Ciemną stroną, jasną stroną, kurwa, wygrać z pizdami.
Aha.
O Jezu, co napiszę, kurwa. jeden na jeden.